Siedzę tutaj, patrząc na świat za oknem, i zastanawiam się nad pewnym paradoksem, który od lat nie daje mi spokoju. Jak to możliwe, że chłopak znikąd, z serca rolniczego stanu Nebraska, zdołał zgromadzić majątek, który przekracza wyobraźnię większości ludzi, podczas gdy miliony innych, często lepiej wykształconych i startujących z lepszej pozycji, kończą życie z debetem na koncie? Spójrzcie na Charliego Mungera. Człowiek ma ponad 90 lat, a jego imperium finansowe jest wyceniane na setki miliardów dolarów. Jednak co najbardziej fascynujące, to nie liczby na jego koncie bankowym są tu najważniejsze. To jego styl życia. Nadal mieszka w tym samym domu w Omaha, który kupił pod koniec lat 50. za kwotę, która dzisiaj wydaje się śmieszna. Równowartość dzisiejszego średniej klasy samochodu. Nie zobaczycie go w najnowszym Ferrari, nie zobaczycie go obwieszonego złotem czy drogimi zegarkami, które kosztują tyle, co mieszkanie w Warszawie. Jego bogactwo jest ciche, stabilne i potężne. Wielu ludzi szuka magicznej pigułki, skomplikowanego algorytmu giełdowego albo insider trading, żeby osiągnąć sukces. Błądzą. Sekret nie leży w komplikowaniu rzeczy, ale w brutalnej prostocie. Odpowiedź kryje się w zestawie 10 nawyków, które są tak banalne, że większość ludzi je ignoruje, uznając za zbyt proste, by mogły działać. Ale czemu? Ponieważ ludzki umysł kocha komplikacje. Wydaje nam się, że aby osiągnąć coś wielkiego, musimy cierpieć i robić rzeczy trudne. Tymczasem te nawyki, o których wam dzisiaj opowiem, nie wymagają doktoratu z ekonomii na Harvardzie ani miliona złotych na start. Działają w Nowym Jorku, działają w Londynie i, co najważniejsze, działają w Warszawie, Krakowie czy małej wsi na Podlasiu. Wszystko zależy od jednej decyzji. Czy jesteś gotów zmienić swoje codzienne zachowanie? Te zasady pomnożyły majątek Mungera tysiąckrotnie i są dostępne dla ciebie za darmo. Pierwszy nawyk, który ukształtował tego tytana finansów, może wydawać się archaiczny w erze TikToka i szybkiej dopaminy. Charlie Munger czyta, ale nie czyta postów na Facebooku, nie przegląda plotek o celebrytach i nie traci czasu na bezwartościowe newsy, które jutro będą nieaktualne. On czyta sprawozdania finansowe, czyta grube tomy o historii gospodarczej, czyta biografie ludzi, którzy zmienili świat. Wyobraź sobie człowieka, który ma miliardy, a spędza 80% swojego dnia w ciszy, z nosem w książce, żadnych niekończących się spotkań na Zoomie, żadnego small talku przy ekspresie do kawy. Tylko on i wiedza. To cię zaskoczy. Kiedy był młody, przeczytał każdą książkę o inwestowaniu, jaka była dostępna w bibliotece publicznej w Omaha. Niektóre po dwa razy. Traktował wiedzę jak amunicję w walce o finansową niezależność. W Polsce mamy smutne statystyki czytelnictwa, a jeszcze smutniejsze, jeśli chodzi o edukację finansową. Spędzamy średnio 4 godziny dziennie przed ekranami telefonów, scrollując bez celu.
A gdybyś zamienił tylko jedną godzinę tego bezmyślnego scrollowania na lekturę o tym, jak działa pieniądz? Wiedza działa jak procent składany. To, czego nauczysz się dzisiaj, stanowi bazę dla tego, czego nauczysz się jutro. Decyzje, które podejmujesz, stają się z czasem coraz lepsze, bardziej precyzyjne, mniej ryzykowne. To samo napędzające się koło fortuny. Większość ludzi nigdy go nie uruchamia, bo twierdzą, że nie mają czasu. To kłamstwo, które sobie opowiadamy. Mamy czas na seriale, mamy czas na gry, ale nie mamy czasu na własną przyszłość. Munger zrozumiał to dekady temu i dlatego jest tam, gdzie jest. Zastanów się nad tym głębiej. Informacja to towar. W dzisiejszych czasach mamy nadmiar informacji, ale deficyt mądrości. Czytanie głębokich treści, analiz, raportów rocznych spółek z giełdy papierów wartościowych w Warszawie, to daje ci przewagę. Kiedy inni zgadują, ty wiesz. Kiedy inni panikują, ty rozumiesz kontekst historyczny. To jest potęga pierwszego nawyku. Nie chodzi o to, by być molem książkowym dla samej zasady, ale by budować mentalny model świata, który jest bliższy rzeczywistości niż model przeciętnego człowieka oparty na nagłówkach z portali plotkarskich. Moment. Przejdźmy do drugiego nawyku, który jest fundamentem wszystkiego. Jest on prosty, ale jego wdrożenie boli ego. Charlie Munger zawsze, bezwzględnie wydaje mniej niż zarabia. Brzmi jak rada od babci, prawda? Ale spójrzmy na polską rzeczywistość. Mamy zjawisko, które ekonomiści nazywają inflacją stylu życia. Zarabiasz 4000 zł na rękę, wydajesz wszystko. Dostajesz awans i zarabiasz 6000, nagle potrzebujesz lepszego samochodu w leasingu, droższego mieszkania, częstszych wyjść do restauracji. I znowu na koniec miesiąca zostaje zero. Munger, nawet gdy stał się milionerem, nie zmienił drastycznie swojego poziomu życia. To pozwoliło mu akumulować kapitał. W Polsce mamy ogromną presję społeczną na pokazanie się. Sąsiad kupił nowego SUV-a, ty też musisz, choćby na kredyt. Koleżanka leci na Malediwy, ty bierzesz pożyczkę, żeby polecieć do Dubaju. To droga donikąd, to dobrowolne niewolnictwo. Wyobraźmy sobie dwóch Polaków, powiedzmy Michała i Pawła. Obaj pracują w korporacji w Warszawie i zarabiają po 8000 zł netto. Michał żyje na bogato. Wynajmuje apartament w centrum za 4000 zł, spłaca ratę za sportowe auto 2000 zł, resztę wydaje na sushi i markowe ubrania. Paweł zarabia tyle samo, ale mieszka w skromniejszym mieszkaniu na obrzeżach za 2500 zł, jeździ pięcioletnią Toyotą, którą kupił za gotówkę i gotuje w domu. Paweł odkłada miesięcznie 3000 zł. Po roku Michał ma zero oszczędności i stres. Czy wystarczy mu do pierwszego? Paweł ma 36 tysięcy złotych kapitału. Po 10 latach różnica między nimi jest przepaścią nie do zasypania. Michał jest niewolnikiem swojej pracy, bo musi opłacić swój styl życia. Paweł ma na koncie setki tysięcy złotych i wolność wyboru. Może zmienić pracę, może założyć firmę, może zrobić sobie rok przerwy. Munger zawsze stał po stronie Pawła. Bogactwo to nie to, co wydajesz. Bogactwo to to, czego nie wydałeś. To pieniądze, które zostały u ciebie, by pracować na twoją przyszłość. Posłuchaj tego.
Trzeci nawyk jest naturalnym przedłużeniem drugiego, ale to on zamienia oszczędności w fortunę. Munger inwestuje różnicę. Nie trzyma pieniędzy w skarpecie ani na nieoprocentowanym koncie, gdzie zjada je inflacja. W Polsce inflacja w ostatnich latach dała nam bolesną lekcję. Jeśli trzymałeś 10 tysięcy złotych na koncie w 2020 roku, dzisiaj ich siła nabywcza jest drastycznie mniejsza. Straciłeś pieniądze, nie robiąc nic. Munger rozumie, że pieniądz musi być w ruchu, musi pracować, inwestuje w aktywa, akcje solidnych firm, nieruchomości, biznesy. To jest kluczowa różnica między oszczędzaniem a inwestowaniem. Oszczędzanie to tylko przechowywanie, inwestowanie to rozmnażanie. Jeśli zainwestujesz te wspomniane 10 tysięcy złotych w szeroki rynek akcji, który historycznie daje średnio 7-8% zwrotu rocznie, po dekadzie masz znacznie więcej. Nawet uwzględniając inflację, działa tu magia procentu składanego, którą Einstein nazwał ósmym cudem świata. To jak toczenie kuli śnieżnej. Na początku jest mała i rośnie powoli, ale im dłużej się toczy, tym więcej śniegu zbiera przy każdym obrocie. Po 30 latach ta mała kulka zamienia się w lawinę. Munger zaczął toczyć swoją kulę bardzo wcześnie i nigdy nie przestał. W polskich warunkach może to oznaczać regularne kupowanie jednostek funduszy indeksowych, obligacji skarbowych indeksowanych inflacją czy akcji dywidendowych spółek z WIG20, które rozumiesz i w które wierzysz. Ważne jest, aby nie mylić inwestowania ze spekulacją. Munger nie gra na giełdzie jak w kasynie. On kupuje fragmenty biznesów. Kiedy kupujesz akcje Orlenu czy PKO BP, stajesz się współwłaścicielem tej firmy. Masz prawo do części jej zysków. To fundamentalna zmiana w myśleniu, która oddziela bogaczy od biednych. Biedni myślą o pieniądzach jako o środku do kupowania rzeczy. Bogaci myślą o pieniądzach jako o pracownikach, których wysyłają do pracy, by przyprowadzili więcej pracowników. A teraz najlepsza część, czwarty nawyk Mungera, to cierpliwość. Cnota niemal wymarła w dzisiejszych czasach. Żyjemy w kulturze natychmiastowości. Chcemy jedzenia w 15 minut, filmu na żądanie, randki jednym przesunięciem palca. Chcemy też być bogaci do jutra. Munger myśli w kategoriach dekad. Kiedy kupuje akcje, jego ulubionym okresem trzymania jest na zawsze. Wyobraź sobie, że kupujesz mieszkanie pod wynajem. Czy sprawdzasz jego cenę codziennie rano? Czy panikujesz, gdy sąsiad sprzedał swoje mieszkanie taniej? Nie. Cieszysz się z czynszu i wiesz, że za 20 lat nieruchomość będzie warta więcej. Dlaczego więc ludzie kupują akcje i sprawdzają ich cenę co 5 minut w aplikacji na telefonie? To szaleństwo. Zapamiętaj to. Giełda to mechanizm transferu pieniędzy od niecierpliwych do cierpliwych. W Polsce widzieliśmy to wielokrotnie. Ludzie kupowali akcje CD Projektu na górce, bo wszyscy kupowali, a potem sprzedawali w panice, gdy kurs spadł po premierze Cyberpunka.
Stracili pieniądze, bo nie mieli cierpliwości ani długoterminowej wizji. Munger kupuje firmę, bo wierzy w jej model biznesowy na kolejne 20 lat. Krótkoterminowe spadki go nie ruszają, czasem nawet cieszy się z nich, bo może dokupić więcej taniej. Cierpliwość to twoja supermoc. Jeśli potrafisz usiedzieć na rękach, gdy inni biegają w panice, wygrasz. Czas pracuje na twoją korzyść, ale tylko wtedy, gdy mu na to pozwolisz. Przerywanie procesu inwestycyjnego, ciągłe skakanie z kwiatka na kwiatek, kupowanie modnych kryptowynalazków, bo kolega powiedział, że to pewniak, to prosta droga do utraty kapitału. Strategia Mungera jest nudna, polega na czekaniu, ale to nuda, która buduje fortuny. Piąty nawyk jest jednym z moich ulubionych i brzmi: inwestuj tylko w to, co rozumiesz. Munger nazywa to swoim kręgiem kompetencji. Pod koniec lat 90., kiedy świat oszalał na punkcie spółek internetowych, tzw. dotcomów, Munger był krytykowany. Mówiono, że jest starym dziadkiem, który nie rozumie nowej ekonomii. Akcje firm, które nie miały żadnych zysków, szybowały w kosmos. Munger stał z boku. Nie inwestował w to, czego nie rozumiał. Oto szok. W roku 2000 bańka pękła. Miliony ludzi straciły oszczędności życia. Munger nie stracił nic. Dlaczego? Bo trzymał się firm, które produkowały realne rzeczy. Napoje, jedzenie, usługi ubezpieczeniowe. Wiedział, jak Coca-Cola zarabia pieniądze. Nie wiedział, jak zarobi pieniądze firma Pets.com. W Polsce mamy teraz podobną sytuację z wieloma cudownymi inwestycjami w wirtualne tokeny czy skomplikowane instrumenty pochodne. Ludzie inwestują w rzeczy, których działania nie potrafią wytłumaczyć pięciolatkowi. Jeśli nie wiesz, skąd biorą się zyski firmy, w którą wkładasz pieniądze, to nie inwestujesz, uprawiasz hazard i prawdopodobnie jesteś dawcą kapitału dla kogoś sprytniejszego. Munger nigdy nie wstydził się powiedzieć nie wiem. Na jego biurku lądują tysiące propozycji. 99% z nich ląduje w koszu z napisem zbyt trudne. Nie musisz być ekspertem od wszystkiego. Wystarczy, że znasz się na jednej branży. Może jesteś mechanikiem i wiesz, które firmy motoryzacyjne robią najlepsze części? Może jesteś programistą i widzisz, które spółki IT mają realną przewagę technologiczną? Wykorzystaj swoją wiedzę zawodową. To jest twój krąg kompetencji. Nie wychodź poza niego tylko dlatego, że tłum biegnie w innym kierunku. Tłum zazwyczaj biegnie w stronę przepaści. I co się stało? Ludzie, którzy trzymali się swoich kompetencji, przetrwali każdy kryzys. Ci, którzy gonili za modą, zbankrutowali. To prosta matematyka przetrwania. Szósty nawyk to prawdziwa rewolucja mentalna. Spraw, by pieniądze pracowały ciężej niż ty. Większość z nas została wychowana w schemacie: idź do szkoły, zdobądź dobre oceny, znajdź bezpieczną pracę, pracuj ciężko do emerytury. To schemat industrialny, przestarzały. Munger odwrócił tę logikę.
Zamiast wymieniać swój czas na pieniądze, co ma swoje limity, bo doba ma tylko 24 godziny, On buduje systemy, które generują pieniądze 24/7. Wyobraź sobie panią Anię, pielęgniarkę z Łodzi. Pracuje na ciężkich dyżurach. Jeśli zachoruje i nie pójdzie do pracy, nie zarobi, poza L4, które jest tylko ułamkiem. Jej dochód jest liniowo zależny od jej wysiłku. A teraz spójrz na jej sąsiada, pana Tomasza. Tomasz lata temu zaczął budować portfel akcji dywidendowych. Niezależnie od tego, czy Tomasz śpi, czy jest na wakacjach, czy gra w piłkę z synem, firmy w jego portfelu sprzedają produkty, generują zyski i wypłacają mu część tych zysków w formie dywidendy. Pieniądze Tomasza nie potrzebują przerw na kawę, nie chorują, nie strajkują, pracują bezlitośnie i skutecznie. To jest cel ostateczny – oderwać swoje dochody od czasu pracy. W Polsce coraz więcej osób odkrywa potęgę pasywnego inwestowania w ETF-y czy nieruchomości. Nie musisz być miliarderem, by zacząć. Nawet 100 zł miesięcznie, które zainwestujesz, staje się twoim małym pracownikiem. Z czasem ten jeden pracownik rekrutuje kolejnych. To wymaga zmiany perspektywy. Przestań pytać, jak mogę więcej pracować, a zacznij pytać, jak mogę sprawić, by moje oszczędności pracowały. To pytanie zmienia życie. Przekształca cię z pracownika w kapitalistę, niezależnie od tego, ile masz na koncie. Siódmy nawyk Charliego Mungera dotyczy błędów. I tutaj wielu ludzi się myli. Myślą, że Munger jest nieomylny. Bzdura. Popełnił mnóstwo błędów. Kupił firmę tekstylną Berkshire Hathaway, która była bankrutem w umierającej branży. Stracił na tym mnóstwo nerwów i pieniędzy. Ale różnica polega na tym, jak on traktuje porażki. Nie boi się ich. Traktuje je jak kosztowną lekcję uniwersytecką. W Polsce mamy kulturę strachu przed błędem. W szkole za błąd dostajesz jedynkę. W pracy za błąd dostajesz naganę. Dlatego boimy się podejmować ryzyko. Boimy się zainwestować, bo a co, jak stracę? Ten strach paraliżuje. Paraliż decyzyjny jest gorszy niż błędna decyzja, z której wyciągniesz wnioski. Jeśli boisz się stracić, nigdy nie wygrasz. To tak jakbyś bał się przegrać mecz, więc w ogóle nie wychodzisz na boisko. Walkowerem przegrywasz zawsze. Wyobraź sobie Krzysztofa, który w 2010 roku chciał kupić akcje KGHM, ale bał się, że spadną. Nie kupił. Przez kolejne lata patrzył, jak firma wypłaca solidne dywidendy i rośnie. Jego strach kosztował go realne zyski. Oczywiście mógł stracić, ale ryzyko jest ceną za wstęp do świata zysków. Munger uczy nas: analizuj błędy, nie rozpamiętuj ich. Wyciągnij wniosek i idź dalej mądrzejszy. Nie biczuj się za przeszłość. Przeszłości nie zmienisz, ale przyszłość wciąż jest czystą kartą. Ósmy nawyk jest niezwykle aktualny w dzisiejszym rozchwianym świecie. Munger ignoruje rynkowy hałas i panikę. Kiedy media krzyczą krach, koniec świata, sprzedawaj wszystko.
Munger zazwyczaj siedzi spokojnie w fotelu i kupuje. Ma słynne powiedzenie: bądź chciwy, gdy inni się boją, i bój się, gdy inni są chciwi. Przypomnij sobie rok 2020, początek pandemii. Giełdy runęły, WIG20 zanurkował. Ludzie w panice wyprzedawali wszystko, godząc się na ogromne straty, byle tylko uciec z gotówką. Byli przerażeni. Co robili profesjonaliści? Kupowali akcje świetnych firm za bezcen. Wiedzieli, że pandemia, jakkolwiek straszna, w końcu minie, a ludzie nadal będą potrzebować banków, energii, jedzenia i technologii. I co się stało? Rynki odbiły szybciej, niż ktokolwiek przewidywał. Ci, którzy sprzedali w dołku, zostali z niczym. Ci, którzy zachowali zimną krew, zarobili fortunę. To jest test charakteru. Inwestowanie to nie jest gra intelektualna, to gra emocjonalna. Jeśli nie potrafisz zapanować nad swoimi emocjami, rynek cię zniszczy. Musisz wyłączyć telewizor, przestać słuchać spanikowanych sąsiadów i patrzeć na liczby. Czy firma nadal zarabia, czy ma długi? Jeśli fundamenty są zdrowe, a cena spada, to jest to promocja, a nie tragedia.
Traktuj krach na giełdzie jak wyprzedaż w supermarkecie. Ciesz się, że możesz kupić towar taniej. Dziewiąty nawyk dotyczy twojego otoczenia. Munger nie osiągnąłby tego wszystkiego sam. Przez dekady jego partnerem był Warren Buffett, człowiek o niezwykle ostrym umyśle, który nie bał się krytykować Mungera. Otaczaj się ludźmi lepszymi od siebie. To jego mantra. Jeśli jesteś najmądrzejszą osobą w pokoju, to znaczy, że jesteś w złym pokoju. W Polsce często tkwimy w środowiskach, które nas ściągają w dół. Narzekanie to nasz sport narodowy. Jeśli spotykasz się z przyjaciółmi i tematem rozmów jest tylko to, jak jest źle, jak rząd kradnie, jak szef jest głupi i jak nic się nie da zrobić, przesiąkasz tym. To toksyna dla twojego umysłu. Zaczynasz wierzyć, że sukces jest niemożliwy, że bogaci to złodzieje, że nie warto się starać. Munger dobierał ludzi, którzy go inspirowali, którzy podnosili poprzeczkę. Nie musisz zrywać kontaktów ze starymi znajomymi, ale musisz aktywnie szukać nowych. Szukaj mentorów. Czytaj książki ludzi sukcesu. To też forma otaczania się nimi. Dołącz do grup inwestorskich, forów dyskusyjnych, gdzie ludzie dzielą się wiedzą, a nie narzekaniem. Energia grupy jest zaraźliwa. Zadbaj o to, by zarazić się ambicją, a nie rezygnacją. Dziesiąty i ostatni nawyk spina to wszystko klamrą. Prostota. Charlie Munger nienawidzi komplikacji. Jego strategia inwestycyjna mieści się na serwetce. Jego biuro nie ma komputerów z 6 monitorami migającymi wykresami. Używa prostego kalkulatora i telefonu. W świecie finansów istnieje przemysł, który żyje z wmawiania ci, że inwestowanie jest trudne, że potrzebujesz drogich doradców, skomplikowanych funduszy hedgingowych, algorytmów AI. Dlaczego? Bo na skomplikowanych produktach pobiera się wysokie prowizje. Prawda jest taka, że proste metody często biją te skomplikowane.
Zwykły fundusz indeksowy naśladujący indeks S&P 500 czy globalny rynek akcji w długim terminie wygrywa z większością aktywnie zarządzanych funduszy prowadzonych przez genialnych menedżerów w drogich garniturach. Prostota eliminuje błędy. Prostota obniża koszty. Prostota daje spokój ducha. Nie musisz analizować wykresów świecowych. Nie musisz znać teorii fal Elliotta. Wystarczy, że regularnie, nudno i konsekwentnie będziesz kupować kawałek światowej gospodarki. To jest droga Mungera. Droga, która nie wymaga bycia geniuszem, ale wymaga bycia zdyscyplinowanym. Posłuchaj tego. Każdy z tych 10 nawyków jest w twoim zasięgu. Tu i teraz. Niezależnie od tego, czy masz 20 lat i zaczynasz pierwszą pracę, czy masz 50 lat i myślisz o emeryturze. Najlepszy czas na posadzenie drzewa był 20 lat temu. Drugi najlepszy czas jest teraz. Zastanów się, co by się stało, gdybyś od dziś zaczął czytać 30 minut dziennie o finansach. Co by się stało, gdybyś przeanalizował swoje wydatki i znalazł 200 zł, które uciekają na głupoty i przekierował je na inwestycje? Co by się stało, gdybyś przestał przejmować się opinią innych i zaczął żyć po swojemu, skromniej, ale z celem? Twoja przyszłość finansowa nie jest zapisana w gwiazdach, jest zapisana w twoich codziennych nawykach. Większość ludzi przeceni to, co może zrobić w tydzień, ale absolutnie nie docenia tego, co może osiągnąć w dekadę. Munger jest dowodem na to, co można osiągnąć w ciągu całego życia, będąc konsekwentnym. Nie potrzebujesz wygranej w lotto. Nie potrzebujesz spadku po bogatym wujku z Ameryki. Potrzebujesz planu i charakteru, by się go trzymać. Bogactwo to nie przypadek, to inżynieria, to proces. I ten proces właśnie poznałeś. Pytanie brzmi, co z tym zrobisz? Czy wyłączysz ten film i wrócisz do starych nawyków? Czy może dzisiaj będzie ten dzień, w którym postawisz pierwszy krok na drodze do własnej wolności? Decyzja należy do ciebie, ale to nie wszystko. Chcę, żebyśmy poszli o krok dalej. Zastanówmy się nad psychologią pieniądza w kontekście polskiej historii. Przez lata żyliśmy w systemie, gdzie przedsiębiorczość była karana, a spekulant było wyzwiskiem. Te traumy tkwią w nas głęboko. Wiele osób podświadomie sabotuje swój sukces finansowy, bo w głębi duszy uważa, że pieniądze są złe, brudne, niemoralne. Munger pokazuje coś zupełnie innego. Pieniądze są neutralne, to narzędzie. Mogą budować szpitale, mogą wspierać edukację, mogą dawać bezpieczeństwo twojej rodzinie. To, co z nimi zrobisz, zależy od twojego charakteru. Dlatego, zanim zaczniesz inwestować pieniądze, zainwestuj w swój umysł. Pozbądź się ograniczających przekonań. Przestań mówić nie stać mnie. Zacznij pytać, jak mogę sprawić, by było mnie stać. To prosta zmiana słownictwa, która przeprogramowuje mózg z trybu ofiary na tryb poszukiwacza rozwiązań.
W Polsce mamy mnóstwo przykładów firm, które zaczynały w garażach albo raczej w piwnicach bloków z wielkiej płyty i podbiły świat. Solaris, Fakro, InPost. Za każdym z tych sukcesów stoi ktoś, kto myślał jak Munger, długoterminowo, racjonalnie, prosto. Nie musisz zakładać globalnej korporacji, żeby być wolnym finansowo. Możesz zastosować te same zasady w swoim domowym budżecie. To cię zaskoczy. Wiele osób myśli, że aby inwestować, trzeba mieć duży kapitał na start. To mit. W dobie cyfrowej bariery wejścia praktycznie nie istnieją. Możesz kupić ułamkowe części akcji. Możesz zacząć od kwot, które wydajesz na kawę na mieście. Ważniejszy od kapitału startowego jest nawyk regularności. Systematyczność bije talent. Systematyczność bije szczęście. Jeżeli jesteś w stanie odkładać 10% swoich dochodów, niezależnie od tego, ile zarabiasz, i inwestować je z głową, po 20 latach będziesz w zupełnie innym miejscu niż 90% społeczeństwa. To nie jest fizyka kwantowa, to arytmetyka. Ale arytmetyka wymaga dyscypliny, a dyscyplina jest towarem deficytowym. Spójrzmy na to z jeszcze innej strony. Ryzyko. Czym jest ryzyko? Munger definiuje ryzyko jako niewiedzę o tym, co się robi. Ryzykiem nie jest giełda sama w sobie. Ryzykiem jest twoje zachowanie na giełdzie. Jeśli wsiadasz do samochodu i nie umiesz jeździć, samochód jest dla ciebie śmiertelnym zagrożeniem. Jeśli jesteś kierowcą rajdowym, samochód jest narzędziem precyzyjnym. Edukacja finansowa to twój kurs na prawo jazdy po świecie pieniędzy. Bez niej rozbijesz się na pierwszym zakręcie. Z nią możesz dojechać tam, gdzie inni tylko marzą. W Polsce często szukamy pewniaków. Lokata w banku wydaje się bezpieczna, ale czy na pewno? Przy inflacji rzędu kilkunastu procent trzymanie pieniędzy na lokacie 6% to gwarantowana strata siły nabywczej. To bezpieczeństwo jest iluzoryczne. Paradoksalnie, podjęcie krótkoterminowego ryzyka zmienności na giełdzie jest bezpieczniejsze w długim terminie dla zachowania wartości Twoich pieniędzy niż trzymanie ich w gotówce. To jest coś, co trudno przełknąć naszej intuicji, ale co potwierdzają dane z ostatnich 100 lat. Charlie Munger to nie tylko inwestor, to filozof życia. Jego podejście do pieniędzy jest odzwierciedleniem jego podejścia do życia. Uczciwość, cierpliwość, ciągły rozwój. Pieniądze są tylko skutkiem ubocznym bycia wartościowym człowiekiem, który dostarcza wartość innym. Jeśli skupisz się na dostarczaniu wartości, czy to w swojej pracy, czy w biznesie, pieniądze przyjdą. Jeśli skupisz się tylko na pieniądzach, często będą ci uciekać. Na koniec chciałbym cię zostawić z jednym zadaniem. Wybierz jeden, tylko jeden z tych 10 nawyków i wprowadź go w życie od jutra. Może zaczniesz czytać raporty finansowe, może zrezygnujesz z jednego zbędnego wydatku, może otworzysz konto maklerskie. Cokolwiek to będzie, zrób to. Działanie jest pomostem między marzeniami a rzeczywistością. Nie bądź tylko konsumentem treści, bądź twórcą swojego losu. Dziękuję, że poświęciłeś swój najcenniejszy zasób, czas, by być tutaj ze mną. Do zobaczenia w świecie ludzi wolnych finansowo.